Siemaneczko ludziska, z tej strony Amer. Dziś pokażę, jak montować odcinek, więc zapraszam do niego. Siemaneczko, z tej strony Amer. Dzisiaj pokażę, jak montować w KineMaster. Ale oczywiście przed obejrzeniem filmika zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem u mnie i u GameKilla. Więc tak, dzisiaj pokażę, jak montować. Oczywiście nie umiem jakoś najlepiej na świecie montować filmy, ani nic, ale może dla początkujących pokażę przynajmniej, jak zmontować jakiś film. Więc pierwsze, co byśmy mogli zrobić, to patrzcie, mamy jakieś nagrania, to przed chwilą nagrałem, co nie? I patrzcie, ja zawsze na przykład w Mobizenie kończę, <clears throat> bo ja wyłączyłem sobie ogólnie tą reklamę Mobizena, że rekord Mobizen, to da się wszystko w ustawieniach zrobić. I patrzcie, ja muszę tak kończyć zawsze na Mobizenie, więc ja na przykład zawsze ucinam te rzeczy, albo jak po prostu na początku za wolno zacznę mówić, to też to ucinam, bo to jest bez sensu, że tracić 3 sekundy na przywitanie się, bo jeszcze nawet się nie przywitaj, że 3 sekundy po dopiero się witasz. I co byśmy mogli dać? Na przykład <clears throat> jakąś muzyczkę. Nie wiem. Nie wiem właśnie.
O kurde!
Chwila. Nie wiem. Tutaj dam byle jaką. O, to może być dobra, to jest taka śmieszna. Znaczy, oczywiście to nie będzie tak głośno. Zawsze dawajcie sobie około 10-20% na jakąś muzykę. No widzicie, tak. Na przykład. Będzie? I na przykład chcecie sobie uciąć coś, to nie? To patrzcie. Albo nawet uciąć. Tyle co, no tak się ucina, no to jest proste, ale na przykład chcemy przybliżenie, no to patrzcie, robimy, wchodzimy. Tutaj będziecie mieli teraz przybliżone. Wchodzimy tu i przybliżamy sobie, na przykład chcemy na tego Xboxa sobie fajnie przybliżyć. Tutaj dajemy end position. Wtedy ta pozycja się utrzyma na tym Xboxie. Patrzcie, ta pozycja się utrzyma na tym Xboxie. A jak nie chcecie, żeby się utrzymywała, to po prostu to oznaczacie i to powinno wam... A nie, chwila. Teraz dajemy end position i patrzcie. Jeszcze chwila. Na przykład end position niech będzie taka i patrzcie, to się powinno oddalać, jak się nie mylę. Oj, to się tak będzie oddalało. <laughs> XD. No. Na przykład chcecie się dać animację subskrypcji. Tutaj jest bardzo dużo poradników, znaczy w sumie nawet nie poradników, tylko <clears throat> na YouTube jest bardzo dużo filmików do ściągnięcia na przykład animacji subskrypcji lub tego, znaczy animacji subskrypcji lub lajka. No patrzcie, teraz zamarzę moje pliki, ale wam pokażę na przykład kilka z tych <clears throat> rzeczy. Chwila. Ja tam z Messengera na przykład łapka w górę już mam.
Dobra, patrzcie, tutaj sobie daję, żeby green screena włączyć. Na przykład dam sobie tu. No i patrzcie. I nawet już sobie teraz subskrypcję dam, więc znów tutaj zamarzę. Dam am3r. Pyk. I patrzcie. I tak to będzie wyglądało. Po prostu ja sobie tego dzwonka ściągłem. O kurde. Tego dzwonka to ja ściągłem, ale animację subskrypcji sam robię. Więc no. Myślę, że nawet dobry pomysł na montaż czy coś. Patrzcie, też można zrobić przejścia. W KineMaster są przejścia. Na przykład patrzcie, mam kilka pobranych, ale jeżeli wam te nie pasują przejścia, bo jest dużo. 3D jakieś przejścia, klasyczne. To jeżeli wam te nie pasują, to idziecie Get More, idziecie do sklepu, gdzie są przejścia w KineMaster i wtedy tam możecie sobie ściągnąć takie przejścia. Akurat, tylko tutaj jest większość premium, ale są fajne przejścia bez premium. O, na przykład tego jeszcze nie mam. Floating. Sprawdźmy, co to będzie za przejście i użyjmy je do tego filmu. Chwila. Floating. No nie jest jakieś najgorsze przejście, nawet fajne, co nie? No powiem tak, no dużo jest bardzo przejść, nie ma tak, że nie ma przejść. Są te normalne takie tutaj, co są domyślne, bo ja te mam problemy, te floating speaker, Mosaic Crowntown, Letter Demo, Liboard, Jump Switch, Pixel Swipe i Grid. No to ja to mam ściągnięte, tak? No tutaj są travel coś, tutaj na przykład takie jest przejście. Jest takie. Albo insert video. Takie coś. No, dużo jest przejść, nie ma właśnie, że nie ma przejść, tylko jest bardzo dużo przejść. No, jeszcze jak chcecie dodać, na przykład media, dodajecie na przód, na przykład ja zawsze daję sobie na przód moją miniaturkę, którą robię. Na przykład czarne tło możecie dać na przód. A jak nie chcecie dawać na przód, to wchodzicie layer i na przykład napis. Chcecie napisać XDDD, dajecie sobie napis, możecie tak zrobić sobie. Czcionkę sobie możecie wybrać. Na przykład wybierzmy sobie niebieski kolor. Tutaj jeszcze macie na przykład outline. Takie coś macie. Dużo jest opcji też tego shadow. Możecie łączyć sobie shadow. No na przykład taki napis możecie zrobić XD, wiem, że on jest fajny, ale po prostu pokazuję jakieś opcje, które można zrobić. <clears throat> Możecie jeszcze nagrywać swoją wiadomość głosową. Tutaj macie red. I przez to znaczy, no ja mam Mobizena dlatego, ale tutaj możecie wtedy nagrywać swój dźwięk w KineMaster, jak na przykład ucięło wam filmik albo, no wiecie co, no mieliście jakąś wpadkę. Potem, a jak chcecie dodać coś do filmiku, to wchodzicie w layer, media i z media na przykład chwila.
No nie wiem, czy coś tutaj jest fajnego. Weź mi moją ostatnią miniaturkę, no i patrzcie, no i możecie tak sobie dać, żeby to tak było i patrzcie, co będzie.
Siemaneczko ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturkę, więc
No. Więc tyle. Tutaj jeszcze jest mój głos z miniaturki, więc no.
Siemaneczko ludziska, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić miniaturkę, więc.
I taka jeszcze ostatnia porada. Zawsze pamiętajcie, dawajcie sobie, jeżeli chcecie mieć dobrą jakość filmiku, to wchodzicie tutaj, tutaj będziecie mieli znów przybliżone i ja zazwyczaj daję 720p albo 480, zależy, jaki mam długi filmik. Więc no. To byłby już koniec tego odcinka, ja się z wami żegnam, siemanko.